To Jezus Chrystus, mój Syn, chce, bym była bardziej znana i miłowana przez Was, moje umiłowane dzieci. Wasza Boża Matka Maryja. Najświętsza Maryja Panna Dziewica zaprasza Ciebie do wynagradzania za grzechy Twoje i bliźnich, które ranią jej niepokalane serce. Poświęć 5 pierwszych sobót dla wynagradzania Świętemu Sercu Najświętszej Maryi Pannie Dziewicy. W każdą pierwszą sobotę miesiąca przez 5 miesięcy uczyń dobrą spowiedź, bądź uczestnikiem mszy świętej. Przyjmij do swego serca komunię świętą, wynagradzającą, tylko na klęcząco i do ust, z intencją wynagrodzenia Najświętszej Maryi Pannie Dziewicy za grzechy uczynione przeciw jej świętemu sercu. Odmów przynajmniej jedną cząstkę Różańca Świętego jako zadośćuczynienie za popełnione grzechy własne i bliźnich. Przez 15 minut rozważaj tajemnicę Różańca Świętego jako wynagrodzenie zranionemu Świętemu Sercu Najświętszej Maryi Pannie Dziewicy, towarzysząc w ten sposób Bożej Matce Maryi. Najświętsza Maryja Panna Dziewica każdemu, kto przyjmie się wypełnienia 5 pierwszych sobót, obiecała. Po pierwsze, będzie obecna w godzinę jego śmierci z łaskami potrzebnymi do zbawienia jego duszy. Po drugie, dusza taka będzie kochana przez Boga Ojca, Stwórcę Wszechrzeczy. Po trzecie, dusza taka będzie postawiona przed tronem Boga Ojca, Stwórcy Wszechrzeczy, jako kwiat najpiękniejszy. Zamówienia na płaskorzeźby i rzeźby można składać u artystki. Telefon SMS 505 317 319. Zapraszam do współpracy.